Gitara, privet widzowie, witam was na stronie HellCase. Dzisiaj ze mną Pajzoni!
Dzień dobry, pokaż co tutaj.
Stary, teraz coś, co ty mi już pokazałeś, a ja bardzo uwielbiam. Ja uwielbiam piłkarskie rzeczy.
League owca, ale nie pokazałem, tylko rozdupiłem to po pierwsze.
No Boże, no przepraszam, no.
Po drugie, nubem jesteś i nie dogonisz Mateunia, to na pewno.
What?
To jest challenge na dzisiaj.
No pokaż stadio.
To jest challenge na dzisiaj.
Stadio pokaż może. A, bo już.
Stadio, Stadio, Estadio Santiago Bernabeu?
Pokaż, chociaż stadio pokaż, że jestem dobry.
Mówisz? No dobra, no jesteś dobry, no jesteś dobry.
To jest Crimson Webik.
No tego ci odmówić nie można.
No spróbuj se, gówniaku, spróbuj.
Spróbujemy, spróbujemy. Ale na samym wstępie materiał jest sponsorowany, a strona jest przeznaczona dla osób pełnoletnich. Kiedy już spełniasz te wymagania, wchodzisz tylko z kodem JAWAAN, który oferuje ci plus 10% bonusu do doładowania i 0,7 dolara dla nowych użytkowników na start.
Javen.
Potem sobie klikasz Apply i co wyskakuje?
Kaple i już i myk mi do płatności Kryptowiza, Mastercard, Payback Skins, Papaya, Visa, masz czoły taki, także polecamy kod JAWAAN.
Sigma, Sigma.
Darmowy gratis.
Darmowy gratis teraz, bardzo dobrze mówisz.
Środkowy chyba ty masz, środkowy chyba masz.
Ja mam wszystkie, ale...
Ale masz najlepszy, wszystko masz.
No tak, no w sumie.
To najlepszy, najlepszy, to po co ty ten bierzesz taki z dupy?
A taki o, tak o, popatrz sobie. A, zapomniałem, że znowu się nie da scrollować.
A nie możesz, przecież nie działam darmowy.
Dobra, no croissant, ja dostałem stary croissant 57.
O, kulant, kulant.
<laughs> Croissant 57.
Lodówka. Top 10 lodówek w Roblox, stary, wyłączaj to.
A gdzie jest lodówkę? Daj mi lodówkę, stary. Ty miałeś lodówkę.
Dawaj case jakiegoś.
A dobra, niech ci będzie. Dwa darmowe, bo co? Bo mogę tu dostać Esimowa, dostaję Cage Steela.
I Cage Steel!
Zawsze jak mam Cage Steela, jest dobry odcinek. Zawsze jak mam Cage Steela, jest dobry odcinek.
No bo to jest najlepszy skin, najlepszy, najlepszy skin.
No.
O jest za złotóweczkę, co jest?
Złotóweczka, proszę bardzo. Proszę bardzo, widzisz? Dobra, eventu nie tkniemy, bo przejdziemy sobie na stadio od razu.
No, przejdziemy na event.
Od razu, na drugi event w sumie, taki wiesz.
Ale nie, to tutaj nie fast mode na pewno.
No, normalne, normalne, normalne lecimy, normalne.
Normalne. Ja tu ci polecam dyszkę, bo tutaj długo.
I? Starcade?
Starcade, Starcade drogi, no.
To chyba dobre, to chyba dobre, dobre.
To jest dobre, to jest dobre, to jest 100 coś.
Uuu, nie sto coś.
O, faktor. No bo jest to coś, zobacz sobie.
Troszkę więcej, no.
Zobacz sobie, że Starcade ma 100 coś, 122, ale najlepszy ci się trafił, najlepszy.
No jest, 122, ale ja miałem better.
Dawaj w 10 leć, bo ty masz taki budżet, stary, że ty musisz topkę robić.
Dobra. Mówisz? A no tak, bo ja mam większy, niż mi się wydawało, ale trafiam gówno.
O, player, tu jakiś sell to i nieważne, 10 i leć po topkę.
Dobra, daj mu, daj mu, daj mu.
Bo ty jesteś wiśniok, wiśniok jesteś. Nie jesteś, nie macie w topce, nie macie w topce.
Nie mów tak, tato. Tato, Starcade, Cayman, Player 2.
I Cold Blooded chyba jest drogi, bo on jest jako Phil, bo on jest o 300 zł może być warty.
Ej, może być, no. Uuu, Sigmy!
640 Kajman, Kajman ci dropnął.
Dobra, Sigiemki.
Bo ogólnie tego Cold Blooded ludzie biorą, co ja?
Pod zastaw.
Jako... Nie, do kontraktów jako jakiś Dragon Lorki i tak dalej, to biorą zawsze Factory New Cold Blooded, bo on ma bardzo niski float cap, co ja?
No. Aha, no, no, no.
Więc go ludzie kupują. Go ludzie kupują, żeby wiesz, na przykład masz jednego skina na Desert Hydra i 9 tych, co ja?
600 zł, o kurde.
Że masz 10%.
No, a ja mam tutaj całego gościusia.
No a ty masz aktualnie Emerald! Sky 20 Emerald!
Gdzie? Ej, co? Yo! Dobra, git, co?
Dwie stówki!
Ja nie ogarnąłem, nie ogarnąłem. Stary, jak ja widzę Skara, to mówię, o mój Boże, znowu Skar.
Nie, Emerald jest dosyć drogi, no.
O, Marble obok.
Ale to mi się przydało. Hyper Beast, Hyper Beast.
Akcja, akcja jeszcze jest, okej.
Akcja, no to będą dwa dobre skiny na pewno.
O, ale gówno. Ej, dobra, to, czyli to samo co u ciebie, czyli to samo co u ciebie, gówno cały czas praktycznie.
Ale Steel nie ma petardy. No tak, oprócz bang, petardy, wiesz co, tam była petarda nagle i ja po petardzie już wyszedłem.
No gówno, no gówno. Tak, no jedna petardziocha była, ale u mnie na razie się nie zapowiada na petardziochę.
Pomalutku, chłopaczku.
Po cichutku, po cichutku, pomalutku.
Jest Be The Monster, jest Marble Fade tutaj, Wulkanik.
Dobra, no to proszę o gówno.
A ty masz...
Nic. Wulkan obok.
Wulkan był prawie.
500 złotych. Ja pierdzielę.
500 zł. To tyle 500 zł renty to złodzieju.
Tego nie widzieli. Dobra, Jaguar.
Jaguar jaki?
To może być dwa koła.
Może być dwa koła, a ty masz 300 zł.
O! Jaki szrot.
Dawaj talona i nie pierdziel.
Talon. O, Bloodsport!
Jest, ale jaki?
Coś? I Masterpiece jeszcze.
Masterpiece to 600.
Dwa koła, 1000 złotych, ale to nie jest petardziocha taka, jakbyśmy chcieli.
1000, no. Nie, to nie jest, wiesz, to nie jest topeczka.
No, a przydałoby się topeczkę, ale na tych skinach Jaguar znowu.
Jaguar, może lepszy tym razem jakiś.
Nie, brzydki, brzydki jest, brzydki. No, 500 złotych.
400? No to, a ty marudzisz tylko.
Ale field tested, widziałem. No marudzę, no bo stary, ja tu liczę na 5 koła, a nie na, wiesz.
No to M4A1 jest Fate dla beki.
No to dla beki masz, nie wiem, Emeralda.
No następnej. Emerald jest.
No ale to nie odda.
No, to żeby najgorszy drop nie był.
Oho.
<laughs> Ale najgorszy możliwe to jest, patrzyliśmy, 360 zł.
Oh my god.
Jaki masz te?
Tak, a najgorszy ja nie dostaję teraz, ale jest gówno.
O, chyba masz.
Nie, chyba nie.
A nie, Stargate jest jeszcze.
No dobra, 0, 0, niech będzie, chociaż 0, chociaż 0, 0 przebaczymy jeszcze.
O, elegancko. Bombardilo, krokodilo. I śpiewamy sobie tak.
Dobrze, podoba mi się tak, podoba mi się tak, ale nie tak, nie tak, tak mi się nie podoba już. O.
O, Kajman. Kajman!
Myślisz, że to coś zwróci? No coś dało, coś dało, okej.
400 Kajman.
Bywało gorzej w tych case'ach i ja pierdzielę, no proszę.
Ja lubię Kajmana, bardzo ładny jest ten SPS. Gdybym grał tym gówno bronią tą, to bym się cieszył.
<laughs>
Stargate i jeszcze player 2.
Nic. Nie, no to jest nic. Umówmy się. Liczymy na coś lepszego.
No to tutaj, wiesz, tutaj musisz jedną petardę se i wiesz, jakiś Crimson Way.
Na jakieś rękawiczki. Tego coś. No nie to, to nie jest to, co...
Overgrowth może być droższy.
No jest ładny, ładnie wygląda, ale czy jest droższy?
Ale jest gówniany.
No nie. Stary, ale szrocik daje. Daje taką kubkę, że mi się powoli chce płakać, serio. Tak, szczerze.
Oj, tam głupotki gadasz.
Hyper Beast?
Hyper Beast!
No nie, no nie.
Hyper Beast!
O kurde, nie wiem.
Bomba k***.
Nie wiem, czy już powoli nie przechodzić na tego lepszego case'a, bo czuję, że to nie dla mnie dzisiaj. Not for me ten case dzisiaj, serio. O nie, dobra, myślę, że...
Aj, aj, aj.
Chyba że Redline AWP.
Redline, no co?
Chyba że Redline AWP odda.
Redline masz fajnie. No dawaj, go dalej!
400, no dobra. No dobra, jeszcze spróbujemy, jeszcze spróbujemy. No jak tak spróbowali mnie lekko przekonać, no to teraz niech mnie przekonają petardziochą.
Jakiej nie byłeś.
Nie, dobra, chyba powiedzieli jednak wyjdź. Wyjdź stąd, stary, i się nie pokazuj.
<coughs> Kajman!
No ale to jest 800 zł, ja cały czas minus mam. Już połowa budżetu.
Ja waliłem same 300. Ale w końcu dupnąłem.
Nie, dobra. Jest Lipton, Lipton, Hyper Beast.
Player 2, Hyper Beast, Overgrowth. No coś tam może?
Nie. Dobra, no to jeszcze raz, jeszcze raz i jeśli tu będzie gówno, pójdę nexta.
944. Ale cię trzyma. Ale pech, ale pech!
Ale pech!
No pech, kurwa pech. Ej nie, Marble Fade!
Ale są Marble Fade, co ty p***olisz?
Dobra, nie widziałem ich. Dobra, gites. Ile?
Dobra, tyle ci...
1000 zł. No dobra, no gówno jak chuj, ale...
O. Ale coś ci oddało chociaż.
Dobra. Match day. Dzień meczowy, stary.
Tutaj po 5. Tutaj. Zobacz, top 1, top 1, top 1, top 1, top 1, pokaż top 1.
Po 5. Kulturalnie. No top 1 Mateuniu, no X-Ray, no X-Ray, no może przebijemy.
Oh my god. To jakiegoś tutaj...
Bengal, pamiętam, że oddawał.
Ale pech! Pasta Bengal na jajach też czasami oddaje, no.
Uuu, Print Stream oddał.
O, a jaki Bengal? A, słaby Bengal.
Bengal słaby akurat, tu był słaby, no ale patrz, ty zająłeś pierwszą i ostatnią lokadę topki. To może ja bym się...
To gdzieś tu wsiadeczek.
Oh.
Słote! Nie, nie będzie.
Nie, nie Sloter. O kurwa. Dobra, no proszę dajcie.
Ale pech, ale pech!
Stary, ten odcinek może się nazywać, ale pech. No kurna, no.
<laughs> Bengal odda.
No nie, to nic nie oddało takiego. Jakie gówno?
Ale pech!
Czemu tobie oddawało? What the fuck? To ja grałem w piłkę dużo.
Zabrałem twoje szczęście.
Rainbow Spoon?
Ale ty gorzej grałeś ode mnie. Pa jak ja gram.
Może być, no kurna, no przecież ja widzę, co się dzieje.
Pa jaki Bengal.
Ty 5 koła. Ja 9 stów, no dobra.
Ale nie leci ci dobry Bengal, nie leci ani jeden dobry Bengal. Mi cały czas leciał.
No to mi poleci dobry field agent i jest dobrze. O, a.
Atomic, Emperor, Serum.
Ale Emperor może oddać, potrafią.
Może, 1900.
O, no not for me today, ale dobra.
Ale pech, ale pech, widzowie!
Ale pech, ale pech, podsumowanie odcinka, ale pech. O, no nic, znowu nic, gdzie są dobre skiny?
Ale zawsze może Bengal oddać. Nie.
Nie, no nie oddał. Gdzie są dobre skiny? Gdzie one zniknęły? Gdzie się podziały tamte poranki?
I się podziały.
No. O, dobra, parakord, dobra, okej, dobra, już coś, już coś.
O, złote. 1600?
600, dobrze, okej, 2,5.
O! Jak trafiłem!
Akurat, dobrze. To super, że tak trafiasz, to teraz mi przebić, że trafiłem 9 bayonet Autotronic za 9 koła.
Może być Cyber Security?
No nie.
Bo tylko tyle widać.
Nie, nie, no nic, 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 stary. Ale kup stal, kup stal z mięsem chyba, co?
No. Ej, ale dawaj Tiger Tootha traf, to będzie fajne. Taka miniatureczka ładna.
Ta?
O, Bengal, patrz, Tiger Tooth!
Ta?
Oh my god, Bengal Tiger Tooth!
No mój Boże, ale dało, ty!
<laughs> Ale kurwa, nie wierzę!
<laughs> Jurek, co ty tu O, gamma, dobra, gamma będzie.
<laughs> Gamma Doppla! To jest 1900?
Ile kosztuje taki ten? I Wildfire!
1900?
1700, okej, 2,5 klocka, ale nie ma topki cały czas. No nie ma topki! Gdzie jest topka?
Nie ma.
Gdzie jest topka, hopie? No nie tu, no nie tu.
Na pewno nie tu, no.
No nie tu.
Atomik pa jaki! Atomik może oddać też.
Nie. Ale dobra, 300 w plecy, 300.
No ale nie tobie.
Ej, ten case jest o wiele lepszy. Imo ten case jest o wiele lepszy niż tamten.
Weź se brm brm patapi.
Oni Taiji? Nie, przeleciał. Brr, brr, patapim mówisz? Z gołasyrka.pl?
Ale poleciał ci już Gamma Doppler, czy jest br br patapim?
Ej, bez kitu jest brr, brr, patapim, ale...
To teraz tung tung za chuj, to jest X-Ray.
Tung tung Zahur X-Ray? No to mamy Cyber Security w zamian. Z kim jest sam Cyber Security? Jakbyś obstawiał?
Brykus Dikus. <laughs>
<laughs> <laughs> Bri, bri, bikus, debikus, dedikus.
Nie, Brykus Dikus to jest autotronika.
A no, dawaj, dawaj autotronikę. No, tak.
Ale dropy.
<laughs> Dobra, no ej, 300 w plecy, no nie jest najgorzej.
Ej, dobra, ty, ale Stany. No właśnie Stany oddało.
Dobra, Stany Zjednoczone teraz lecą mi nic. Atomik ładny, ale ładny atomik, ty. Bardzo ładny.
Ty, czy to był Atomic Warty cokolwiek?
400, okej.
Uuu!
Zeróweczka. To teraz proszę o jakąś taką petardziochę, żebym się popłakał na wyjściu. O! Tiger Strike'i? Czy to coś może kosztować?
Tiger Strike'i mogą być, mogą być, mogą być, mogą być, ale zależy od stanu. Jak field tested to 1000 coś.
Oh, fuck this shit.
O, well worn. A najlepsze jakie były?
Ile? 5 koła, no nie mogę, no.
To byś mnie przegonił nawet.
Ja! No właśnie o to chodzi i mógłbym tak zrobić, a to gówno.
Ale pech, ale pech!
Ale pech! I wszystko stary przylatuje, rozumiesz?
A.
W mgnieniu oka. The Emperor nawet on nie oddaje.
Geniu.
Ja pierdudli.
Geniu Gici Łoki.
Can you Ichiwoki?
<laughs>
<laughs> Tak, to jest podsumowanie tego, co otworzyłem dzisiaj. Can you Ichiwoki?
Ale pech, widzowie!
<laughs> Ja nie no, jest dramat.
No walcz, walcz! Jak prawdziwy patriota do końca.
Oh, no, dzięki stary, dzięki, no to patrz teraz, kurwa, ja pierdolę.
<laughs> Ale siadło! Rainbow Spoon!
Nie no, daję fest, daję fest.
To jest taka łyżka.
Ja, oh.
Rainbow łyżka.
Rainbow łyżka, a ja dostaję stary Mecha Industries czy coś.
<laughs> Ale zdałem ciuchy, kurwa.
Serum, nie no to jest stary, jest kurna źle, no jest źle. A może teraz coś dla odmiany? Jakiś właśnie talon Tiger Tooth czy coś, nie?
Ale fajnie było. Town, Tiger tu? Bengal Tiger! Woohoo!
<laughs> Ci wszyscy się cieszą, ja pierdzielę! Najgorszy chyba case w tym momencie to był 700, jeszcze nie zeszliśmy chyba na 700.
No, najgorzej.
Golden Coil, koalicja.
A, jest Golden Coil.
No fajnie, fajnie, no dobra, ej, okej, dobra, zero, chociaż tyle.
No Golden Coil może...
Ja już się cieszę już stary z zera, to jest ten moment, w którym ja się cieszę z zera.
Ej, yo. No, Field Agenty by były spoko. A jest Wildfire?
Znowu Golden Coil.
Nie ma.
Nie, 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 Golden Coil jest.
Jest Golden Coil back to back.
Oj nie, ale słaby.
O, ale to jest obszczany.
Kurwa, co jest? Co jest grane w ogóle? Dlaczego? Co ja wam takiego zrobiłem?
Ty musisz się bardziej starać.
No nie, no ale...
Wildfire, widzisz? Bengal Wildfire będzie dobrze, będzie dobrze.
Nie, bo to jest Battle Scarredu. O Jezus.
No i chuj, 1100 jest.
Ej, w StatTraku, bo 500, dobra, git.
Widzisz? Ty narzekasz, a to zaraz jak dolnie 10 koła, to ty będziesz...
Gitarka, priwiet. Dobra, Nawaja Doppler, serum, serum.
<laughs> Dobra, na faja dople.
Fajnie, fajnie Nawaja za tysiaka.
Masz tysiak? 905.
Dobra Nawaja.
Ale pech!
Jaka ta Nawaja jest cudowna, ile jest procent na nią? Tak mało, a takie gówno, ja pierdo... Dobra, kukri, dobra.
O, kukry, dobra, wracasz, wracasz pomału.
Dobra, no oby, <laughs> obym do czegoś wrócił.
No ten kukry już fajny.
Dobra, 1800, no dobra, to już jest git. No i jeszcze troszkę bym poprosił, bo się czuję niedosycony.
Dobra, jeden i potem gity.
<laughs>
Wiesz co chodzi? <laughs>
Dzięki motywatorze życiowy. Jeden i potem gity. O.
No pa, teraz same gity lecą.
Dobra, Impress. O.
MP, Sik, Atomic. No to już będzie zero.
Nie, nie, nie będzie. Nie, nie będzie.
A kurwa. <laughs>
<laughs> <laughs> Ale podsumowanie.
Ale pech, ale pech, widzowie!
Ale pech. Nie no, tu jest ciągły pech.
Ale pech!
Co tu się dzieje? What the fuck is going on today?
No, ty musisz lepiej to robić.
Ja pierdudli. Dobra, stary.
Lepiej klikaj. Nie no, wracaj tu.
No to jak... Popatrz, popatrz. Terminator, bo mi oddawał.
Nie, no nie gadaj, że ty to...
Jeden Terminatorek. No i patrz, ale popatrz.
Dobra, no niech odda z 20 koła, niech odda z 20 koła, żebyśmy mogli tam porobić. Ale pech!
<laughs> Ale pech.
<laughs> Chyba że Factory New statek, Factory New statek.
Ale pech.
Ale pech, dobra, wracaj tam.
Ale pech. Ale stary, bo tu jeszcze jest ten.
Pyroclasm?
Pyroklazm. No.
Ale nie!
Patrz, ale pech, ale pech.
<laughs> Ale pech!
Nie no, tu musi. Hydroponika! Patrz!
Dobra, ale jaka?
Widziałeś? Nie no, musi.
Ale to jest chyba Battle Scarred.
No ale wejdzie i tak. No! Dobra! Daj jeszcze raz. <laughs> Daj jeszcze raz.
Jaki psychopata, no nie.
O kurwa. O mój fucking god.
O, ale pech, ale pech.
Ale pech. O, ale pech.
Ale kurwa, dawaj już te case, dawaj te hardenedy już.
Ale pech. O, dobra, no ostatnio widzowie mnie linczowali za to, że hardenedów nie zrobiłem, więc.
<laughs> Nie, musi być 8. Nie, 7, 7 będzie.
Jo, idealnie, idealnie!
O, jak to obliczyłeś, że 600...
Nie idealnie? Dobra, bo mi się ja mam pyroklazmę.
Level rewards, level rewards, level rewards.
Ja mam pyroklazmę, uspokój się. <laughs> Czekaj, level 28, 33, dziękuję za zrutę.
Level rewards, level rewards. Będzie 5, 5, 6 soczków.
Będzie 5, 5, daj mi piątkę. A nie dałem fast mode'a, jestem gejem. O mój Boże. O mój Boże, ale jestem gejem. No, gówno.
O no, i takie dropy dostałeś.
<laughs> No, za to właśnie, że nie dałem fast mode'a. What the fuck is going on? Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. I teraz fast mode'em coś grubego. No, żartowałem. <laughs>
<laughs>
Ja. Dlaczego oni mnie tak nie <laughs> lubią?
Będzie 10.
Dobra, 10 dyszka dla widza i patrz, ale mi hardened oddają. Tobie nie oddały, Krysce nie oddały, to mi muszą oddać. No do trzech razy sztuka.
No, powinno tak być, powinno.
No powinno, według moich obliczeń gówno. W pierwszej gówno, ale.
Ale pech, ale pech!
<laughs> Ale pech. Dalej pech, ale Grahamka dostał za stówkę.
O, case hard, o, ładny stateczek.
Ale spokojnie, spokojnie, bo ja trafię Butterfly'a. Ala la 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 long, ala la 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 long.
Aj, a. A la la la, long, long, li, long, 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 come on!
No, o, fuck this shit, fuck you!
<laughs> O kurwa.
Jaka świnia garbata. Ach.
Pada świnia garbata, już słyszeliśmy.
<laughs> No. Dobra, no nie wiem, no. Disruption. I po co mi Disruption, jak on ma case hardened? O, jeszcze mu dam 5-7 za frytę, dzięki. Ja pierdzielę, a takiego comebacka mogliśmy robić. Czy mogliśmy żyć razem, gdyby nie to, że trafiłeś case hardeneda, kurna, AK-47.
A może jeszcze Butterfly, wiesz co chodzi? Na ostatni.
Nie, w to już nie wierzę, w to już nie wierzę. Raz mi się poszczęściło i nigdy więcej.
No bo ty... Ale ty głupoty gadasz, patrz co ci.
No, 5-7 jeszcze dla Javera, Javer.
O, taki ładny.
No i co, stary? 13 zylca, ja mam jeszcze punkty, to sobie wiesz, skin generatora.
13 zylca.
Zylca 13, szczęśliwa 13.
13 zylca!
Popatrz. O, i Mecha Industries, proszę bardzo.
<laughs>
O, to nawet na Hardeneda nie stać.
Ale fajny.
Ja Dobra, widzowie, trzeba to kończyć, to zamieszanie, bo jest dramat. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję, Kot Jawaan i co? I siema!
Ela!